Moi drodzy, to wszedłem właśnie do tak zwanego Błękitnego Meczetu. A dlaczego błękitny? No bo tak lekko wpada w błękit. To jest dobra wiadomość. Zła wiadomość jest taka, ja wam to zaraz pokażę, że to jest kolejka, która tam zakręca i tu jest dopiero wejście. Od drugiej strony jak to wygląda? A to tak, że tu się zaczyna kolejka. Idzie tam, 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 tam i tam jest wejście. Więc to jest, jest godzina jak nie lepiej czekania, dlatego sobie odpuszczamy. Ale możecie zobaczyć, jak to wygląda. A, nawet jeszcze, nawet jeszcze tu. A tu jest co? Jak się to wchodzi? Zaraz. No to można normalnie wejść, widzę.
For prayer, na, na modlitwę. Z muzułmaninem.
No to ty byś wszedł. To jeszcze tak, rzut oka na Hagia Sofię z innej perspektywy. Eee, I co? Idę dalej. I to jest chyba dobry moment, żeby opowiedzieć wam... O, tam jest coś fajnego. Opowiedzieć wam po prostu o Stambule. Skąd to się wzięło i tak dalej. Także wy sobie zobaczcie, jak te ulice wyglądają. To jest, będzie akurat taka główniejsza ulica. Eee, no ale co, no akurat tak się trafiło. I, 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 i... A, dobra, to jest Hagia Sofia z drugiej strony. Okej, bo naokoło przeszedłem. Także popatrzcie sobie, jak to wygląda. A ja wam poopowiadam trochę o Stambule. Z, z rzeczy takich, które zauważyłem, chyba wolno przechodzić na czerwonym z zachowaniem szczególnej ostrożności, o ile kierowcy mają też czerwone. No bo jak mają zielone, no to jest metoda na samobójcę. No, także... Także tak. Mówimy, moi drodzy, o Stambule. No to pierwsze ślady osadnictwa e, no, pochodzą już z epoki kamienia. I, i możemy je znaleźć w tak zwanej azjatyckiej części miasta. E, natomiast pierwsza w miarę zorganizowana, ha, nazwijmy to struktura, czy osada, może lepsze słowo, no to jest z epoki brązu.
E, na terenie, moi drodzy, dzisiejszego pałacu Topkapi. I jest ona z, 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 z mniej więcej sześćset osiemdziesiątego pierwszego roku przed naszą erą. E, co warto pamiętać, że to uciekinierzy z greckiej Megary założyli tutaj swoją kolonię zwaną Chalkedonem, właśnie w tej Azji, moment, tej azjatyckiej części miasta. Natomiast, natomiast około sześćset sześćdziesiątego roku przed naszą erą inna z kolei grupa Greków e, pod przewodnictwem Bazysa założyła po stronie europejskiej pierwszą większość, większą e, miejscowość. Obecnie to się nazywa, moi drodzy, Saray Burnu, czyli cypel pałacu. Ja o tym cyplu wam później jeszcze, jak będziemy nad, nad cieśniną Bosfor, to wam trochę więcej opowiem. Eee, no i co? No i dzięki korzystnemu położeniu geograficznemu, jakby nie patrzeć, no to miasto dość szybko się, moi drodzy, rozwijało, bo już w pięćset trzynastym roku miasto zostało zdobyte przez wojska perskie. Eee, a w tamtych czasach pamiętajcie, że kto miał dostęp do morza, no ten mógł handlować, a kto mógł handlować, ten miał pieniądze, kto miał pieniądze, ten miał wojsko, kto miał wojsko, ten ma władzę. Tak to mniej więcej wyglądało i wygląda do dzisiaj, że wszystko zaczyna się od gospodarki, surowców mineralnych i tym podobnych. Eee, później, później od czterysta siódmego miasto należało do, do Aten, a od czterysta piątego do Sparty. Natomiast w dwieście dwudziestym siódmym przed naszą erą, bo oczywiście cały czas jesteśmy przed naszą erą, e, zaczęli się tutaj osiedlać Galowie. A fajny miks kolorów, nie? Po tej stronie. A w sto czterdziestym szóstym przed naszą erą został tutaj zawarty związek zwany Republiką Rzymską, a w sto dziewięćdziesiątym szóstym Septymiusz Sewer włączył miasto do cesarstwa. Eee, później cesarz Konstantyn pierwszy Wielki przebudował miasto i w trzysta trzydziestym nadał mu nową nazwę Konstantynopol. Eee, co dalej? No, po podziale Cesarstwa Rzymskiego, bo jak wiecie, takie coś było, eee, po śmierci Teodozjusza pierwszego Miasto stało się stolicą Cesarstwa Wschodniorzymskiego. No i co? I w piątym wieku zostało otoczone nowymi murami. W tysiąc dziewięćdziesiątym szóstym miasto odwiedzili krzyżowcy. Eee, nie czyniąc w nim szkód, to warto zaznaczyć. Napływali tutaj również handlarze z Wenecji, z Genui. Powstała też wtedy tutaj dzielnica Galata. Ale nie wiem, czy uda mi się do niej dotrzeć, bo pamiętajcie, że to jest ogromne miasto. Ogromne, no piętnaście milionów mieszkańców. To są w ogóle kosze na śmieci. Zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda to tak, że jest sobie coś takiego. Opa, naciskacie i tu jest kosz. Fajne, bo nie śmierdzi, nie jebie. Nie potrzeba używać rąk, żeby coś wrzucić. Znaczy, żeby wrzucić tak, no ale tam wiecie, człowiek się o nic nie ubrudzi, więc to jest całkiem spoko. Eee, o czym to ja mówiłem? Aha, że później jednak to miasto krzyżowcy złupili. Eee, I co? No i w tysiąc, tysiąc dwieście cztery, no między tysiąc dwieście cztery a tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden Konstantynopol był stolicą e, stworzonego przez nich Cesarstwa Łacińskiego. A później był odzyskany przez, o ile mnie pamięć nie myli, zdaje się Michała ósmego Paleologa, o którym wspominałem, e, w Hadze Sofii, Hagi Sofii, jak to się odmienia? Cholera, nie wiem. Moment, żebym pod samochód nie wpadł. E, no, jednak miasto już straciło wtedy na znaczeniu. Ta kolonia Galatów, kolonia Galata przejęła zyski z handlu, a Konstantynopol pustoszał, co niewątpliwie przełożyło się też na malejącą ilość e, ludności. Dobra, o. Spierdzieliłem się trochę w korek. Trzeba było go y, przeorganizować. Także, moi drodzy, na czym to ja skończyłem? E, na czym to ja skończyłem? A, że Osmanowie podeszli pod mury miasta. No tak. E, no i co? No i w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym roku wojska Bajazyda drugiego to miasto zaczęły oblegać. E, zaczęły to miasto oblegać. Później kolejne oblężenie było w tysiąc czterysta dwudziestym drugim pod wodzą Murada drugiego. Miasto w konsekwencji zostało zdobyte przez Turków pod wodzą Mehmeda drugiego.
Eee, w którym to było roku? W tysiąc, zdaje się, zdaje się, to był tysiąc czterysta pięćdziesiąty trzeci? Chyba tak, możecie to sprawdzić. Eee, no i co? No i miasto stało się, miasto stało się e, stolicą Imperium Osmańskiego. Później, gdy w tysiąc pięćset siedemnastym Osmanowie podbili Egipt, e, kalifat został de facto przeniesiony do Stambułu. A stoję w miejscu, bo Marcin chce coś tam chyba kupić czy coś, także o, usiądę sobie w tą stronę może, bo tu coś widać, chociaż jak samochody jeżdżą. E, no i co? No i jak kalifat został przeniesiony do, do, do Stambułu, to miasto stało się częścią islamskiego świata. Później zostało właśnie przyozdobione pałacami, tak jak tam kawałek widzicie lub nie widzicie, e, meczetami, kompleksami architektonicznymi. No i w dziewiętnastym wieku można powiedzieć, że czyniono, że tak powiem, próby europeizacji, żeby zrezygnować z tej tradycji osmańskiej architektury, zastępując ją barokiem i, i rokoko. No a później co? Później po, po pierwszej wojnie światowej piętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wkroczyły tutaj, moi drodzy, już wojska alianckie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim stolicę przeniesiono do Ankary. No i od tysiąc dziewięćset trzydziestego miasto jest oficjalnie nazwane Stambułem. Także tak.